Cześć Natalia.
Cześć Jacek.
E, miło mi, że zgodziłaś się. W końcu się udało spotkać, bo przekładaliśmy to chyba z milion razy.
<laughs> Za trzecim razem jest.
Ale tak, ale jest do trzech razy sztuka, więc się udało.
Do trzech razy sztuka.
E, Natalia, powiedz, jak to się u Ciebie zaczęło z makijażami, z tym wszystkim?
Zaczęło się tak, że skończyłam liceum plastyczne, po czym życie rzuciło mnie do Katowic i tam przez w sumie przypadek znalazłam się w agencji modelek w Chorzowie. Nie jako modelka, broń Boże, <laughs> ale jako wizażystka. Zatrudnili mnie tam na zasadzie takiej, że pracowałam bez swoich kosmetyków na ich całym sprzęcie i mogłam tak naprawdę podpatrzeć, jak to wszystko wygląda z drugiej strony. Strasznie mi się to spodobało. Jak widziałam fotografów, po prostu jak ustawiają modelki, to po prostu chłonęłam to wszystko. I jak dla młodej dziewczyny, ja miałam wtedy może dziewiętnaście dwadzieścia lat, to było coś, coś mega. Nie, nie musiałam mieć wkładu finansowego na start, nie musiałam mieć swoich kosmetyków, swoich pędzli, niczego.
Mm. No tak.
Dostawałam piękne zdjęcia profesjonalne i tam wszystkiego się tak naprawdę nauczyłam. Także to była mega szansa dana mi gdzieś tam z, z niebios, którą udało mi się wykorzystać.
Świetnie.
I później, jak zaczerpnęłam tego, to już wiedziałam, że to jest to, co chcę robić. Pracowałam dla nich około dwóch lat i później przeniosłam się do Krakowa. Zaczęłam studiować typowo wizaż i stylizację i w międzyczasie pracowałam, w, zatrudnili mnie, dzięki temu właśnie, że miałam to portfolio profesjonalne, zatrudnili mnie w Inglocie, w Galerii Krakowskiej.
Mhm.
Więc sobie pracowałam i studiowałam. No i już wiedziałam, że to, że to jest to.
Że to jest to.
No, że to jest to, w co chcę iść yy, i po prostu już wszystko było jakby pod tym kątem później.
Aha, świetnie. A nie, ale podobało się chyba nie tylko samo malowanie i tak dalej, ale też fotografia, coś mi się tak wydaje.
Fotografia gdzieś tam zawsze już jeszcze za czasów plastyka gdzieś tam yy, była moją pasją.
Mhm.
Aczkolwiek nawet się przyznam, że studi- yy, złożyłam aplikację do Poznańskiej yy, Szkoły Fotografii i byłam siódma na liście po yy, prawie dwóch tygodniach egzaminów, które tam były.
Mhm.
Byłam siódma na liście, przyjmowali tylko pięć osób, więc selekcja była mega, mega, mega po prostu duża.
A.
No i nie udało się, ale pewnie musiało tak być, że jednak, jednak później ten wizaż mi oświecił i, i po prostu, żeby to był jakby wizaż jest głównym kierunkiem, a, a fotografia jest jakby dodatkowa pasja, która gdzieś tam za mną kroczyła.
A.
Gdzieś tam przez te lata gdzieś tam się pojawiała, znikała, no i w końcu mam teraz okazję połączyć dwie pasje i, i no,
Wykazać. No i bardzo dobrze ci to wychodzi, ja w ogóle zazdroszczę, bo, no, no bo masz przy okazji właśnie możliwość i pomalować tą dziewczynę, więc malujesz troszkę też pod siebie, można powiedzieć, pod kątem, że, że też będziesz tą osobę potem fotografować, więc naprawdę tak, to jest wszystko takie połączone, no my faceci niestety takich zdolności nie mamy i tu mamy, jesteśmy na przegranej chyba.
jakiejś wizji. Mhm. A nieprawda, jest, jest bardzo dużo wizażystów, e, mężczyzn, także nawet mój, mój oczywiście guru również jest to mężczyzna w wizażu, tak.
Aha. Tak? O, zdradzisz, czy...
Pewnie, Mario Dedivanovic, czyli ten, który maluje Kim Kardashian.
A.
E, e, i, i Patrick Ta, to są moi, moi guru, guru ma, od makijażu, tak.
Makijażu, tak?
I są to mężczyźni, także...
A.
No.
To, to ja jestem w błędzie. Znaczy nie, może dlatego, że jak ja fotografuję w większości pary młode, to za, chyba nigdy w życiu, a długo już fotografuję, nie spotkałem nigdy mężczyzny, który by właśnie robił makijaż.
<laughs> Mhm. Makijaż prze, przed. Mhm.
Fryzurę miałem, że, że jednak fryzjerem był, był facet. Ale tak to mi się nie trafiło, nie wiem.
Są, są perełki, są.
E, powiedz Natalia, czy byś coś doradziła może paniom młodym, które szukają dopiero wizażystki, makijażystki, na co powinien zwrócić uwagę?
Mhm. Myślę, że najważniejszą rzeczą jest portfolio. Portfolio, a drugą rzeczą, która jest bardzo ważna, są opinie klientów.
Mhm, czyli jednak szukać opinii, co tam.
Opinie klientów, bardzo ważna rzecz.
Mhm.
Możesz bardzo wiele się dowiedzieć o, o pani, która maluje dzięki właśnie opiniom ludzi, którzy skorzystali już z usług.
Mhm. A co myślisz o tych koleżankach, co często chcą pomalować, że obiecają, że na pewno ci zrobimy świetny makijaż i tak dalej. Co o tym myślisz, że tak... To raczej o...
Zrobić makijaż próbny, przetestować.
Aha, i zobaczyć, jak to wygląda, tak?
Tak, przetestować, pochodzić w różnych warunkach, czyli na przykład często panie robią sobie makijaż próbny i później idą gotować obiadek po to, żeby jak najwięcej pary i oleju <laughs> na tą twarz, się, na tą twarz się dostała, żeby sprawdzić, czy on w, w warunkach, tak, czy w warunkach ekstremalnych, czy on się utrzyma.
Aha. Trzyma takie ciepło, ciepło, tak? Mhm. Aha.
Także przetestować, jeżeli się sprawdzi, dlaczego nie?
Mhm. A w zimie się robi inny makijaż w stosunku niż na przykład w lecie, czy, czy to...
E, może nie inny, aczkolwiek na pewno trzeba zwrócić uwagę najbardziej na cerę. E, wiadomo, że w okresie letnim, gdzie jest gorąco i mamy do czynienia z cerą tłustą, jest to dodatkowe jakby tutaj do przeskoczenia, musimy wziąć to pod uwagę, żeby dodatkowo zabezpieczyć cerę, żeby po prostu on był zmatowiony na dłużej.
Mhm.
W zimie natomiast wilgoć to jest też to, jeżeli jest śnieg czy jest deszcz, to trzeba uważać na wilgoć.
Mhm.
Ale mniej więcej robi się go tak samo, tylko bardziej skupiłabym się tutaj na cerze, jaką, jaką pani ma, po, bardziej pod tak.
Czyli to już pod kątem cery się dobiera, tak? Pewnie. E, a jak pani młoda ma się przygotować do takiego makijażu? Czy coś wcześniej rano musi wstać i Coś, coś <laughs> zrobić?
To nie tak, <laughs> bardzo ważna rzecz, nawet nie wcześniej rano, tylko chyba z miesiąc wcześniej, panna młoda, a najlepiej to już w ogóle dużo, dużo, dużo wcześniej zacząć przygotowania swojej cery.
A, czy już? O!
To jest tak jak z, ze wszystkim. Jeżeli cera jest zadbana, jeżeli skóra jest gładka, wtedy makijaż będzie wyglądał pięknie, świeżo, będzie się utrzymywał dłużej. Jeżeli natomiast ta cera jest zaniedbana, jest dużo zaskórników, czy na przykład łuszczy się, takie suche skórki często pojawiają się pod tego, tego to jest ciężko przeskoczyć później.
Mhm.
Tak jak na przykład cerę trądzikową można sobie łatwo poradzić z przykryciem, zamaskowaniem jakichś tam niedoskonałości, natomiast skórę łuszczącą czy właśnie przesuszone skórki to jest coś, czego nie da się powiedzmy łatwo zatuszować, czy tak, tak.
Tak od razu, nie?
Także przygotowujemy peelingi, peelingi kwasowe, peelingi enzymatyczne, nawilżanie, nawilżanie, jeszcze raz nawilżanie. A przed samym ślubem dodatkowo można jeszcze właśnie wykonać sobie peeling enzymatyczny sprawdzony, który był już wcześniej stosowany, żeby nie było później niespodzianek, jakiejś alergii.
Mhm. Tak, jakiś dziwny.
Też się to zdarzało u, u niektórych panien młodych, że sobie chciały nowym, no tak, w, o, to jest jak ten o jeden kieliszek za dużo i wtedy, i wtedy po prostu bum, alergia w dniu, w dniu ślubu, czerwona po prostu buzia lub jakieś plamy na twarzy.
A w ostatni dzień, tak, gdzieś tam przetestowałem. Mhm.
Także przetestowane kosmetyki i, i dbać, dbać o, o cerę, robić peelingi i nawilżać. Od środka i od zewnątrz. Od zewnątrz.
No, czyli wszystko na wpływ na to.
Mhm.
Nie no, nam fotografom to ułatwia bardzo potem, bo no jednak jak jest świetny makijaż zrobiony, nic nie trzeba poprawiać, to naprawdę... Bo no zazwyczaj wtedy idzie tylko obróbka, nie jakiś tam retusz taki studyjny czy coś, no bo przy trzystu, czterystu zdjęciach to naprawdę ciężko jest wszystko no, tak dopieścić, tak.
Mhm. Skupiać się jeszcze na cerze, tak, na re, re...
A tak jak jest piękny makijaż, to całą noc wytrzyma aż, aż do późna. A czy jest jakaś rada właśnie dla pani młodej, żeby, nie wiem, ten makijaż rzeczywiście wytrzymał, tak wycałuje trzysta osób i co potem <laughs> robi?
Mhm. Ja zawsze mówię, nie dotykać twarzy, <laughs> rączki na przyszłym panie młodym, a nie na buzi. Często panie lubią sobie tak, mówią, opowiadają coś, ja tu już prawie kończę z makijażem, a wtedy panie takim paznokciem ciach i jest ślad.
Aha.
Rączki trzymamy na pan, panu młodym, nie na, nie na twarzy. Trzeba uważać, uważać na wszystko, co jest tłuste, czyli na przykład na rosołek <laughs> podczas, jak to się, jak, jak, jak to mówią, rosół morderca makijażu.
Aha. Czyli wiosłowy delikatnie. O, to tego <laughs> nie słyszałem.
Tak, rosół jest mordercą makijażu. Nieważne jak trwała pomadka by była, po prostu jest w stanie rosołek się z nią rozprawić błyskawicznie, ponieważ jest to, jest to tłuszcz.
Mhm. Aha.
Tłuszcz zmywa makijaż, rozpuszcza makijaż.
Mhm.
Dlatego trzeba uważać na wszystko, co tłuste.
Do poprawki, aha, i trzeba bardzo uważać na ciocie, które mają mocne pomadki i idą składać życzenia, odbijając długotrwałe pomadki właśnie na policzkach i wtedy też jest problem, dlatego y, całujemy się bardziej na zasadzie <laughs> jak na filmach y, i na wujków wąsaczy też <laughs> staramy się unikać, żeby gdzieś tam nas nie podrapał i nie sprawił, że ta buzia będzie cała za chwilkę podrażniona i zaczerwieniona.
Tak, tak, <laughs> jak na filmach, nie? Tak.
Są chusteczki matujące w razie gdyby przy tłustej...
Mam w torbie zawsze fotograficznej, nigdy nie wiadomo, tak, szczególnie na plenerach to się przydaje.
<laughs> Tak, tak. O proszę, jak profesjonalnie, super. Przykładać taką chusteczkę delikatnie w miejscach, gdzie się świecimy, gdzie buzia się zaczyna przetłuszczać, ładnie sobie zmatowić, nie pocierać, tylko przykładać.
Mhm.
Jakiś błyszczyk, pomadka, chociaż jeżeli jest dobre wesele, to później już naprawdę nikt nie, nie patrzy na to.
Aha. Nie, no tak, ale...
Makijaż ma się trzymać całą noc, taka jest z zasady, takie jest założenie.
Mhm.
Jedynie co, mam nadzieję, moje panny młode poprawiają, to są właśnie usta.
E, Natalia, powiedz też pod kątem swoich klientek, tak no, no widzę, że dbasz o nie, no bo przygotowujesz je, tak powiem, etapami do tego makijażu. E, czy potem z nimi, nie wiem, jakoś to konsultujesz jeszcze w trakcie już tam przygotowań jeszcze, tam jak jest już blisko do ślubu, tam rozmawiasz z nimi, czy to jest tak bardziej, dajesz im instrukcję, radźcie sobie?
Nie, myślę, że nie. Jest zawsze makijaż próbny ślubny wykonywany. Ja ogólnie nie wykonuję makijażów ślubnych bez próbnych.
A ile wcześniej, tak mniej więcej?
Najlepiej jest zrobić maksymalnie trzy miesiące wcześniej, nie wcześniej, dlatego żeby skóra mniej więcej była w takiej samej albo podobnej kondycji w dniu ślubu, żeby na przykład panna młoda, której zrobiłabym makijaż próbny w styczniu, a makijaż ślubny w sierpniu, ona przyjdzie na pewno bardziej opalona w dniu ślubu, ta skóra może być bardziej przesuszona przez słońce, dlatego ten odstęp im krótszy tak naprawdę, tym lepszy. Wiadomo, że panny młode zazwyczaj chcą troszeczkę więcej czasu, bo w razie gdyby nie były zadowolone z makijażu próbnego, to mają jeszcze wtedy czas, żeby ewentualnie zmienić swoją y, makijażystkę.
Mhm. Możliwość, tak. Mhm. E, powiedz jeszcze, bo tak zauważyłem, bo ty właśnie świetne zdjęcia robisz i często też y, z, jak makijaż robisz, to robisz zdjęcie przed i po.
O, <laughs> dziękuję.
I tak byłem, zawsze mnie to zastanawiało, jak ty to robisz w ogóle, że klientki, no bo jednak no, mimo wszystko, nawet facet się zazwyczaj wcześniej ogoli czy coś, no bo chce być postrzegany jednak lepiej.
Tak.
E, więc no, też domyślam się, że kobiety tym bardziej gdzieś tam y, zawsze jakiś makijaż lekki, chociaż że, no. Nawet gdzieś na Facebooku było ostatnio, że dziewczyna, czy ktoś umieścił filmik, że dziewczyna wstała, umalowała się, położyła się i zrobiła zdjęcie na Instagrama, nie?
Mhm. <laughs>
Więc że, że tak, że realia, no jednak w gazetach, wszystkich czasopismach widzimy, że wszyscy są piękni, wspaniali i tak dalej.
Że się taka budzi piękna, tak? Mhm.
Nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie. Nie wiem, jak, jak, jak to robię. Po prostu myślę, że to, to są klientki. One są po prostu, mam takie cudowne klientki. Myślę, że może mam nadzieję, że dlatego, że mi ufają, że jedynym tak naprawdę moim celem tego, że proszę ich o, czy mogę zrobić zdjęcie przed i po, jest pokazanie tak naprawdę warsztatu mojego makija- makijażowego, nie broń Boże, nic, nic poza tym.
Mhm. No twojej pracy, nie? Mhm.
Myślę, że panie, które zgadzają się na taki, na umieszczenie wizerunku przed i po, są to na pewno panie, które dobrze się czują w swojej skórze i, i po prostu nie przeszkadza im to.
Nieważne, czy makijaż, czy nie.
Nieważne, czy makijaż, zresztą e, ja sama, mi daleko do idealnej cery, więc może jak patrzą na mnie, <laughs> a często się zdarza tak, że maluję bez makijażu, po prostu się nie wstydzą, bo nie ma się czego wstydzić.
Nie.
Jesteśmy kobietami, mamy o wiele ciężej tutaj niż mężczyźni, zmiany hormonalne, do tego może dochodzić no różne niedospanie, jeżeli ktoś ma dzieci, to są naprawdę nieprzespane noce, opuchnięte oczy, tu naprawdę nie ma się czego wstydzić. Jesteśmy ludźmi, nie jesteśmy idealni i pokazywanie się bez makijażu, i, a broń Boże, ludzie, którzy hejtują czy wyśmiewają takie osoby, nie rozumiem, nie rozumiem tego, bo
Mhm. A to są osoby, które chcą na siebie uwagę zwrócić. Niestety zawsze, zawsze takich będzie dużo i tego nie zmienimy.
ja na pewno nikogo nie, nie zmuszam. Czasem panie same przychodzą i mówią, czy zrobię im zdjęcie przed i po, bo chciałyby zobaczyć tą różnicę.
O.
Ale mówię, panie, które chyba głównie się zgadzają, są to panie, które dobrze się czują w swojej, w swojej skórze i po prostu się tego nie wstydzą, nawet jeżeli mają jakieś zaczerwienienia.
Mhm.
No i może, może to, że po prostu widzą, jak po prostu ja, jak podchodzę do tej pracy. W sensie dla mnie to jest duży, duży szacunek.
Mhm.
Ja mam bardzo duży szacunek do tego, co robię. To nie jest takie przypadkowe, to nie jest, to nie jest coś, co po prostu przyszło tak o. I jeżeli na coś się pracuje bardzo ciężko, to później, to później się to bardzo szanuje i, i po prostu ja też pracowałam za granicą przez parę lat, żeby zarobić właśnie na sprzęt, na, na to, co robię i może panie to czują po prostu, że jestem zwykłą dziewczyną, która po prostu szanuje swoją pracę, szanuje swoje klientki i, i tak do tego podchodzę.
Zgadzam się. Mhm. Mhm. No ja to zauważyłem od razu, jak tylko tutaj, no byli, rok temu widzieliśmy się pierwszy raz, yy, ale już wtedy jak wszedłem, bo czasem makijażystki taka, no od razu, nie, że nie, nie wolno zdjęć, albo no zdarza się tak naprawdę, że, że nie, bo to przeszkadza.
Hmm.
Ja rozumiem, że rozprasza, też staram się tak w miarę dyskretnie, jak tylko potrafię, ale tak atmosfera była miła, wiem, że muzyka w tle leciała, akurat Hania wtedy była malowana, ta atmosfera była fajna, nie taka sztywna, bo czasami to się zdarza w, Taka cisza, zero jakiegoś tego, naprawdę człowiek się źle czuje wtedy.
Dziękuję bardzo. Hania była tak. Tak?
Ja sam się boję, czy się odezwać, czy nie.
No nie wiem, ja, ja mam szczęście i nie wiem, czy ja mam szczęście do, do super dziewczyn naprawdę, ale zazwyczaj udaje się tą, ten kontakt załapać taki fajny i po prostu rozmawia się z kimś, jakby się kogoś znało już przez parę dobrych lat. Także jakoś nie wiem, trafiam chyba na, na, takie, na takie fajne dziewczyny.
Ja myślę, że to też twoja <laughs> zasługa duża, ale, ale też przyciągasz takie osoby, bo to wiadomo, że, że tak staramy się pewnie w, w tym kierunku działać, nie?
<laughs> Ja myślę, że to dziewczyny.
Tak sam fotografowie też szukają takiej trochę energii podobnej.
Mhm.
To samo myślę, że, że tutaj też.
Możliwe.
Super, dziękuję Ci bardzo, że poświęciłaś czas dla mnie i tutaj dla przyszłych pań młodych, które będą szukać.
Dzięki bardzo. <laughs> Mam nadzieję, że coś, coś się z tego przyda komukolwiek.
Ja myślę, że tak, bo ja dużo rzeczy <laughs> nie wiedziałem, więc teraz nawet ktoś mnie zapyta.
Teraz wiesz, że możesz rozwijać na przykład się w stronę wizażu.
No przydałoby się, tylko teraz te aparaty wszystkie i tak dalej, to rąk mi braknie dosłownie. No. Ale jak coś, to będę polecał, więc to najważniejsze.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.
Cześć, nazywam się Jacek Sierżyński, jestem fotografem ślubnym. Mam nadzieję, że podobał Wam się wywiad z Natalią. Ja dowiedziałem się wiele rzeczy i mam nadzieję, że coś z tego też Wam się przyda, szczególnie, że przygotowania schodzą bardzo długo. Wiem, że też jest dużo stresu z tym związanych. Dlatego mam nadzieję, że troszkę dzięki temu uda Wam się spokojniej do tego podejść i mieć wszystko lepiej rozplanowane. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Jeśli nie ja, to nie będę <laughs> wiedział konkretnej rzeczy, to dopytam Natalii, myślę, że, że doradzi coś więcej. Jeśli macie ochotę na więcej takich filmów, zasubskrybujcie, lajkujcie. Też możecie jakieś tematy podrzucić. Jeśli będę miał możliwość zrealizować, to nie widzę przeszkód. Dlatego jeszcze raz zapraszam. Cześć.